Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, jedyny serwis informacyjny telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina, witam i zapraszam. W dzisiejszym programie opowiemy Państwu o łotewskim tłumaczeniu dzienniczka siostry Faustyny. Rocznicy deportacji ludności cywilnej na Syberię zabierzemy Państwa do Gimnazjum Polskiego im. Józefa Piłsudskiego, gdzie odbyły się uroczystości ukończenia szkoły. A na końcu udamy się zwiedzić Muzeum Szczęścia w Indrze. Zaczynamy! W Rydze odbyła się prezentacja łotewskojęzycznego wydania Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny Kowalskiej. Jest to ważne wydarzenie dla katolików na Łotwie. Próby tłumaczenia dzienniczka na język łotewski były podejmowane od początku tego stulecia. Wydać książkę udało się dopiero w tym roku.
Święta siostra Faustyna Kowalska to imię znane niemal na całym świecie. Była głosicielką kultu Miłosierdzia Bożego i autorką słynnego dzienniczka, w którym opisywała swoje przeżycia duchowe. W tym roku jej dzienniczek ukazał się w języku łotewskim. Pierwsze wydanie dzienniczka świętej siostry Faustyny na język łotewski przełożył proboszcz kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego w Dyneburgu Andris Szewels. Nie była to jednak pierwsza podjęta próba. Jeszcze w roku 2000 siostry odpowiadające za wydanie dzienniczka dały pozwolenie Zgromadzeniu Księży Marianów na Łotwie na tłumaczenie książki.
Wtedy szukaliśmy tłumacza i zgłosiła się jedna siostra, która przetłumaczyła ten dzienniczek z języka polskiego na łotewski, ale to było tłumaczenie ręczne. I wtedy, kiedy sprawdzaliśmy, wielu ludzi patrzyli na to tłumaczenie, to gdzieś tłumaczenie zaginęło.
Później dzienniczek został ponownie przetłumaczony na język łotewski. Nie udało się jednak otrzymać pozwolenia na wydanie książki, bo przekładu dokonano z języka rosyjskiego. Ostatecznie wydawnictwo Kala Raksti zaproponowało księdzu Szewelsowi tłumaczenie. Zajęło mu to pół roku.
Praca była bardzo intensywna i komisja pracowała i byli ludzie, z którymi Dyskutowaliśmy, jak to słowo lepiej przetłumaczyć, jak wyrazić w języku łotewskim. Dlatego to jest taka praca też w grupie.
Siostra Faustyna w swoim dzienniczku opisywała wizję Chrystusa, stany oschłości wewnętrznej, widzenie piekła, czyśćca i nieba. Zapiski prowadziła w Wilnie i w Krakowie w latach 30. XX wieku na polecenie Pana Jezusa i ze względu na nakaz swoich spowiedników. Dzienniczek jest najczęściej tłumaczoną na świecie polską książką.
Uważam, że tłumaczenie dzienniczka siostry Faustyny jest bardzo ważnym wydarzeniem dla wszystkich mieszkańców Łotwy, a osobiście dla tych ludzi, którzy nie znają języka polskiego. I te tłumaczenie przybliży tych ludzi do postaci siostry Faustyny, też do kultu Bożego Miłosierdzia tutaj na Łotwie.
Dzienniczek świętej siostry Faustyny w języku polskim wszyscy chętnie będą mogli nabyć w kościołach na Łotwie.
Dzień 14 czerwca na Łotwie jest datą tragiczną. W tym właśnie dniu w 1941 roku odbyły się masowe represje sowieckich służb bezpieczeństwa wobec obywateli naszego kraju. Na Syberię przesiedlono wówczas ponad 15 tysięcy mieszkańców Łotwy, w tym także Polaków.
Ze stacji kolejowej w Kałkunach odjeżdżały wagony z mieszkańcami Dyneburga zesłanymi na Syberię. Dla tych, kto przeżył zesłanie i wrócił później na Łotwę, są to ciężkie wspomnienia. 14 czerwca 1941 roku rozpoczęła się pierwsza fala sowieckich deportacji z krajów bałtyckich. Z Łotwy deportowano ludzi w głąb Rosji i do Kazachstanu. Byli to nie tylko dorośli, lecz także dzieci, kobiety w ciąży i ludzie w wieku podeszłym. Z Dyneburga i jego okolic wywieziono ponad 2000 osób. Do domu wróciło tylko 49 rodzin. Wśród wywiezionych była również rodzina Szwilpe z małymi dziećmi.
Ja pamiętam, jak w nocy, w 2 godziny nocy było wtedy, jak przyszli, stali bić w drzwi bronią i krzyczą: собирайся, вас повезут в Сибирь, на вечное поселение, туда, где белые медведи. Берите пилу и топор, вам больше ничего не надо. Ну, тут wszystkie z łóżek wskakiwali, ojca aresztowali, a mama stała zbierać tam, bo ja мало было 5 lat, siostry было 6 miesięcy i babcia stara.
Na wysiedlanych mieszkańców miasta na stacji kolejowej Kałkuny czekały bydlęce wagony. Droga w ciasnych, wypełnionych ludźmi wagonach w nieludzkich warunkach trwała około 2 tygodni. Po przybyciu na Syberię najważniejsze było przeżyć.
Pierwsze czasy było bardzo ciężko. Głód był, i wszy byli, i wszystko. I mieszkanie tam baraki, takie baraki nazywają się. No a potem już stali pracować tak.
I gdzieś 8 lat my tam odbyli, no wszystkiego było. No a tu przyjechali, jakby na nas też patrzyli, jak na jakich wrogów. Nic nie oddali nam, nic.
Pamiętam, jak mama mówiła, że <laughs> jej mówili, że ty nie patrzaj to мало, вот trzeba dwóch tych starszych, еще у нас была сестра старша Ирена, tych dwóch dziewczynek patrzaj, a ta już мало, co będzie, to będzie. I mówiła, że przydam z pracy i patrzę, szewelisz się ty, żywa czy nie, żywa czy nie, no żywa, no i chwała Bogu.
Co roku 14 czerwca deportowani i ich potomkowie wspominają ofiary deportacji na Syberię złożeniem kwiatów przy pomniku w Dyneburgu i zapaleniem zniczy. Uroczystości upamiętniające masowe zsyłki odbywają się tutaj dwa razy do roku, w czerwcu oraz w marcu. Kilkanaście lat temu Związek Polaków Promień postawił również pomnik deportowanym z Dyneburga i jego okolic Polakom. Wywózki na Syberię odbywały się w latach 1941 i 1949. W 1941 roku z terenów Łotwy, Litwy i Estonii na Syberię przesiedlono łącznie ponad 43 tysiące ludzi. Wielu z nich już nigdy nie wróciło do domu.
Czerwiec to czas uroczystego zakończenia szkoły dla uczniów klasy dziewiątej oraz bal maturalny absolwentów klasy 12. Zapraszamy Państwa na huczne imprezy, które odbyły się w Państwowym Gimnazjum Polskim imienia Józefa Piłsudskiego.
W tym roku wbrew tradycji najpierw odbył się bal maturalny klasy 12. 11 czerwca o godzinie 17 na salę gimnazjum przy ulicy Marias polonezowym krokiem dumnie weszli maturzyści. Imprezę prowadził wicedyrektor Andrzej Zaciniajew, który już od dawna ochrzcił klasę absolwentów wróżkami i czarodziejami. A naprawdę było i jest za co, bowiem wręczanie dyplomów za osiągnięcie w nauce i pracy pozalekcyjnej dla niektórych trwały nawet do 4 minut.
Okropnie się denerwuję, trochę stresuję, ale czuję się bardzo szczęśliwie, że nareszcie ten czas, te 12 lat już podeszło końca i cała ta praca nie jest, cała ta praca, która była te 12 lat, jest ukończona. Trochę wydycham i idziemy dalej.
Przemówili księża proboszcz kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Bernard Svagalis oraz proboszcz kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego Andris Szewels. Następnie głos zabrała pani dyrektor Halina Smulko i jak zwykle skierowała do teraz już dorosłej młodzieży słowa otuchy. Następnie zaczęło się nagradzanie maturzystów dyplomami oraz szarfami z napisem Matura 2022.
Dzisiaj jest oficjalny koniec szkoły. A raczej dla mnie to będzie wesoły dzień, ale oczywiście tak samo i smutny, bo z jednej strony rozpoczyna się nowe życie, Coś bardzo ciekawego. Na pewno nie wiem, co mnie w przyszłości czeka.
Każdy otrzymał gratulacje, kwiaty i prezenty od bliskich. Wręczono podziękowania rodzicom. Winszowanie uczniów przeplatane było przemówieniami, a absolwenci wydawali się bardzo zadowoleni i podekscytowani.
Różne emocje, to i szczęście, radość i smutek taki mały. No szczęście, że teraz mogę pracować, mogę zarabiać pieniążki i już pójść uczyć się dalej gdzieś i zaczyna się takie nowe życie. A smutek, że zostawiłem tu 12 lat.
Głos zabrała pierwsza wychowawczyni Halina Sajkowska, dzieląc się wzruszającymi wspomnieniami. Kolejna wychowawczyni Nina Szukstek, która życzyła absolwentom zawsze zachować w sobie miłość i nie stracić swego dziecka wewnętrznego. Także przemówiła obecna wychowawczyni Iweta Laurena. Absolwenci podziękowali dyrekcji, nauczycielom oraz swoim rodzicom. A na końcu głos zabrali rodzice, którzy także podziękowali dyrekcji i nauczycielom i po raz kolejny skierowali ciepłe słowa do swoich prawie dorosłych pociech.
Dzisiaj już czuję bardzo wielką radość, bo to wszystko na pewno się kończy. To 12 lat ja czekałem tego i chcę teraz już do innego kraju, za granicą już chcę studiować. Ja chcę, żeby moje życie szło dalej.
W środę 15 czerwca o godzinie 17 w tym samym miejscu odbyło się pożegnanie klasy dziewiątej. Impreza rozpoczęła się od uroczystego wkroczenia absolwentów oraz odśpiewania hymnów Łotwy i Polski. Wychowawca klasy Andrzej Zaciniajew ochrzcił tę klasę mianem drużyny piłkarskiej, ponieważ jest to klasa, w której dokonywało się najwięcej zmian osobowych, czyli transferów zarówno uczniów, jak i nauczycieli. Przemówiła pani dyrektor Halina Smulko. Absolwenci otrzymali świadectwa ukończenia szkoły oraz dyplomy, a rodzice, rodzeństwo, dziadkowie oraz inni goście mieli okazję pogratulować, złożyć życzenia, a także wręczyć kwiaty i prezenty. Oficjalna część była przeplatana filmikami stworzonymi przez uczniów oraz wychowawcę. Podziękowania otrzymali również rodzice, którzy wspólnie z nauczycielami uczestniczyli w procesie kształcenia oraz wychowywania swoich pociech. Wystąpiła także pierwsza wychowawczyni w klasach początkowych Maria Meżaraupe. Uczniowie i rodzice podziękowali nauczycielom i szkole za wspólne, wspaniałe 9 lat w szkolnych progach. Klasa dziewiąta zaskoczyła zebranych na sali wesołym tańcem, do którego zaprosiła również nauczycieli i nawet dyrektorkę. Większość uczniów zamierza kontynuować naukę w Dyneburskim Gimnazjum.
A teraz przeniesiemy się do Krasławia, do Polskiej Szkoły imienia hrabiów Platerów, gdzie 18 czerwca odbyło się pożegnanie ze szkołą absolwentów klasy dziewiątej.
Licznie zebrani goście, krewni, rodzice, nauczyciele ciepło powitali absolwentów tej małej, ale bardzo potulnej szkoły. Po odśpiewaniu hymnów Łotwy i Polski prezes Związku Polaków na Łotwie Ryszard Stankiewicz złożył życzenia nie tylko absolwentom, ale również skierował do pani dyrektor Kozłowskiej słowa uznania za wieloletni wkład w utrzymywaniu tej małej polskiej placówki edukacyjnej.
Nie zabrakło tego dnia ciepłych słów od pierwszej nauczycielki, nauczycielki języka polskiego, dyrektor szkoły pani Czesławy Kozłowskiej.
No dzisiaj mamy kolejny 20. Pożegnanie ze szkołą, 20. pożegnanie ze szkołą. Ta klasa była jedna z najlepszych klas, jedna z najlepszych uczniów, które mieliśmy w szkole. I zawsze było szkoda żegnać tych dzieci, z którymi było dobrze nam w ciągu 9 lat żyć, pracować, brać udział w różnych imprezach, szkolnych imprezach, pozaszkolnych imprezach. I życzę wszystkim naszym absolwentom znaleźć swoją poprawną drogę w życiu, by wszystkie marzenia ich spełniły się.
Przemówienia przeplatały się występami zespołu wokalnego Kropelki. Bez względu na to, że impreza pożegnania ze szkołą jest wydarzeniem radosnym, jednak z nutką smutku. 7 osób opuszczają w tym roku szkołę. Po przemówieniach i programie artystycznym nastąpił czas kulminacyjny – wręczenie dyplomów. W takie momenty widać, jak dużo ludzi bliskich wspierają ucznia, rodzice, krewni, niezliczone przyjaciele. Na uroczystości pożegnania ze szkołą prezenty i kwiaty dostali wszyscy – dyrekcja szkoły, nauczyciele, rodzice oraz osoby, którzy wspierali szkołę przez długie lata.
Dzisiaj pożegnanie klasy dziewiątej, mojej klasy, którą miałam zaszczyt być wychowawcą przez 5 lat. W przyszłym roku szkolnym ponownie zostałam tutaj skierowana, więc jeszcze rok będę pracowała i mam nadzieję, że ta szkoła będzie jeszcze wiele lat. Zobaczymy, jest trudna sytuacja i na Łotwie, i na świecie. Miejmy nadzieję, że szkoła polska przetrwa i ta polskość tutaj będzie jeszcze.
W letnich akcentach polskich tradycyjnie kontynuujemy nasz cykl podróży po ciekawych miejscach na Łotwie. Tym razem Krystyna Kunicka udała się do Muzeum Szczęścia.
Na naszym kontynencie są 3 muzea szczęścia. Jedno z nich znajduje się w małej łotewskiej miejscowości Indra przy granicy z Białorusią. Powstało 5 lat temu w budynku, który przed II wojną światową wybudowano jako kościół protestancki.
Bardzo smutny los ma ten budynek, bo został wybudowany jako kościół, ale był wykorzystywany tylko przez bardzo niedługi okres.
Nazwę Muzeum Szczęścia wymyśliła dyrektorka lokalnego ośrodka kultury. W latach 2016-2017 napisano i zrealizowano 2 projekty na remont budynku oraz urządzenie muzeum. Łączna kwota wynosiła około 100 tysięcy euro. Pieniądze pochodziły z funduszy europejskich.
Kiedyś w dzieciństwie czytałam lub widziałam program o tym, że miłość to chemia i wpadłam na pomysł, że szczęście to też chemia. I tak, to są endorfiny i wszystko już dawno zostało odkryte.
W muzeum jest kilka ścieżek szczęścia, między innymi ścieżki szczęścia kobiet lub mężczyzn, ścieżka światła czy patriotyczna, które pomagają zwiedzającym wygenerować poczucie szczęścia. Na zewnątrz jest także przyrodnicza ścieżka szczęścia. Okazuje się, że zwykłe wbicie gwoździa, usmażenie ziemniaka, stworzenie perfum czy ulubiona muzyka mogą szybko i skutecznie poprawić nastrój. Nawet stłuczenie naczynia jest powodem do wytworzenia się w organizmie hormonów szczęścia.
Możemy wykorzystać różne sposoby, aby zaktywizować endorfiny, ich powstawanie w organizmie. Możemy oddziaływać na siebie poprzez smak, zapach, pracę fizyczną lub na przykład sztukę.
W ubiegłym roku, nie zważając na pandemię, do muzeum dotarło ponad 4000 zwiedzających. Był tutaj również prezydent Łotwy Egils Levits. Można zwiedzić muzeum samodzielnie, lecz o wiele ciekawiej jest udać się na poszukiwanie szczęścia z przewodnikiem w języku łotewskim, rosyjskim lub angielskim. Według rankingu najszczęśliwszych państw świata Łotwa znalazła się w ubiegłym roku na 42. pozycji. Najszczęśliwszym krajem na świecie już po raz piąty z rzędu została Finlandia. Polska zajęła w zestawieniu 48. miejsce. Badania pokazują, że szczęśliwsze są osoby z wykształceniem wyższym, ludzie młodzi oraz mieszkańcy państw o stabilnej sytuacji politycznej. Szczęście dla każdego człowieka jest inne, uważa Józef Pogumirski, neurolog, lekarz rodzinny, wykładowca Uniwersytetu Daugavpilskiego oraz zdobywca tytułu Lekarz Roku na Łotwie w 2015 roku.
Jeżeli zaczynając z filozofii, to co to jest szczęście i wtedy już następne medyczne przesłanki. Jeżeli uważać, że to jest emocje, jakieś zadowolenie, radość, no to wtedy uważa się, że jest więcej serotoniny, więcej dopaminy, oksytocyny, endorfin i to jest jakby tworzy te zadowolenie i to jest szczęście.
Naukowcy twierdzą, iż najwięcej hormonów szczęścia znajduje się w mózgu oraz w rdzeniu kręgowym. Hormony szczęścia przede wszystkim redukują poziom stresu, jednak bardzo szybko się rozpadają. Czym jest szczęście i jak je osiągnąć, o tym każdy z nas powinien zadecydować sam. Jednak naprawdę pewnym sposobem na wygenerowanie endorfin jest wizyta w Muzeum Szczęścia.
Nasz dzisiejszy program dobiegł już końca. Za oknem nareszcie upragnione ciepłe lato. Zachęcamy do towarzyszenia nam w kolejnych akcentach polskich i życzymy udanych ferii i wakacji. Do widzenia!